Stronie znajdziecie zbocze wulkanu.
No dobra, ale możemy wejść tam wszyscy, tylko ja nie chcę tam sama.
Otrzymujecie jeden punkt zmęczenia. Trisdove, dla ciebie ta droga była nienaturalnie ciężka.
Przez tą zbroję.
Seria porażek sprawiła, że straciłaś motywację do dalszego marszu. Czujesz, jak nogi wchodzą ci gdzieś i otrzymujesz 2 punkty wycieńczenia.
Jaki to ma efekt?
Młot i kowadło.
Już mówię.
A ja też mam takie przepraszam.
Jeden punkt wycieńczenia sprawia, że w rzutach na umiejętności macie utrudnienie, czyli rzucacie 2 razy, wybieracie gorszy wynik. Dotyczy to tylko rzutów na umiejętności.
Okej.
Nie dotyczy rzutów obronnych ani na atak.
Aha.
A czy możemy pójść spać i wtedy zniknie nam zmęczenie?
No właśnie.
Sen trwa 8 godzin,
W sensie, czy jest jak, da się jakoś...
Ale przepraszam, my nie musimy spać, my wchodzimy w trans.
który trwa 4 godziny.
No.
No to wulkan nam może wybuchnąć.
No.
No to jolo, jakby albo wybuchnie, albo nie wybuchnie, 50% szans, nie?
Ale można jakoś inaczej się tego pozbyć, czy tylko spanie?
O której zaczęliśmy nagrywanie?
Tylko i wyłącznie długi odpoczynek.
Okej.
A drugi poziom, drugi punkt wycieńczenia sprawia, że twoja prędkość spada o połowę, prędkość poruszania się.
Okej. Sorry. Ale się wystraszyłam.
Matko, ile wskoczyłam.
Kot wskoczył na lodówkę.
Wszedł na lodówkę.
<laughs> Tego nie wytniemy.
No nie. Wracamy. Zbliżacie się do otworu prowadzącego w głąb wulkanu. Już z tego miejsca zauważacie rozgrzaną podłogę. Zauważacie też źródło dziwnych, niepokojących dźwięków. Potężna sylwetka płomiennego giganta, wysokiego jak 5 dorosłych mężczyzn, stoi nad gigantycznym kowadłem, wyższym dwukrotnie od każdej z was. Gigant uderza swoim potężnym młotem w rozgrzane ostrze spoczywające na kowadle. Gigant wydaje się być mocno zaabsorbowany swoją pracą i gigant nie zwraca na was uwagi. Jest zbyt zaabsorbowany swoją pracą.
Ej, bo my nie mieliśmy szukać przypadkiem czarodzieja. No. Czemu my poszliśmy do wulkanu? Bo trzeba wszystko po kolei sprawdzić. Ale o ruiny. A w ruinach pewnie był czarodziej.
Dobrze, teraz nam się cofa już wszystko jakby co zużyliśmy, tak? Bo skończyło się.
Tak, skill challenge się już skończył.
Dobrze.
A nie masz?
Ja bym chciała się w takim razie jakoś tam... Chciałabym się ukryć może najpierw.
Okej, rzuć na stealth.
Przede wszystkim.
27.
27.
Czyli 20.
Jesteś niemal pewna, że wejdziesz niezauważona.
Co to znaczy niemal pewna? Mam 20, to jest krytyk.
Ale Valphine nie wie, że rzuciłaś kością.
No to jestem niemal pewna, że jestem ukryta. Wspaniale, to chciałabym się w takim razie troszkę bardziej jakby rozejrzeć. Może coś dostrzega moim ostrym, elfickim wzrokiem.
Mhm, okej. Bez żadnego problemu jest dosyć ciemno, ale ty widzisz w ciemności. Rzuć na percepcję.
13.
13, okej. Zauważasz wewnątrz wulkanu. W centralnej części znajduje się małe jezioro lawy. Rozgrzana skała rzuca delikatne światło na ściany tej jaskini. Na ścianach zawieszone są półki wypełnione typowym wyposażeniem kuźni. Części z tych narzędzi nie rozpoznajecie siłą rzeczy. Wiecie natomiast, Valphine w szczególności zauważy, że są to narzędzia z najwyższej półki. Są pięknie wykonane, pięknie wykończone. Ewidentnie ktoś, kto ich używa, zna się na swojej robocie.
Fajnie by było takie ukraść, kurczę.
Przypomnijcie mi, czego my szukamy tak właściwie?
Rozmiar narzędzi jest dostosowany do rozmiarów giganta. To też miałem zaznaczyć.
Aha, no to żartowałam, to mogę ewentualnie sprzedać na bezludnej wyspie.
<laughs>
Szukamy czarodzieja i poszliśmy do wulkanu.
Tak.
Mhm.
Jaki problem? Nie, bo się zastanawiam, co my mamy tutaj zrobić tak właściwie.
Ej, ale to może... Słuchajcie! Bo skoro w wulkanie siedzi ten olbrzym i on sobie kuje na tym kowadle, to może wulkan w takim razie nie wybucha, tylko ta para sobie bucha, bo tam grzeje się ta lawa, a te drżenie to...
No tak, o tym samym pomyślałam.
Olbrzym jest duży, więc jak sobie tłuknie,
No tak. No tak.
No to
Myślałam, że to ten.
no to nie wybuchniemy, to co my się przejmujemy?
wyjdźmy do młynka, żeby nie zauważył.
Tak, ja się nie tym przejmuję, tylko tym olbrzymem.
No ja wiem, ale mówię ogólnie, co się przejmujemy, że nie pójdziemy spać, bo wulkan nam wybuchnie. Nie wybuchnie, bo olbrzym sobie tłucze po
Aha, o to ci chodzi.
No.
prostu. No nie wiem, czy ta mina mnie
No to wyjdźmy.
A może chodźmy do ruin może, a potem tu
zachęca, ale dobrze.
No to...
wrócimy.
A ja bym jeszcze, zanim wyjdziemy, to czy tu jest jakby, tu jest jedno pomieszczenie, gdzie jest ten olbrzym, czy gdzieś, nie wiem, jest jakaś ścieżynka?
Tak, to jest jedno pomieszczenie. W środku są też takie podstawowe wyposażenie, kamienne łóżko.
Okej.
Ewidentnie gigant spędza tu większość, jeśli nie całe życie.
No dobra, to nie ma co tu chyba na razie, może potem przyjdziemy z nim sobie pogadamy czy coś.
Jak czarodziej nam coś powie może.
No.
Najważniejszy jest ten czarodziej, chodźmy tam.
Ja bym poszła jeszcze do tej wioski, czy co to tam było?
To ruiny były jakieś.
A to było...
No to o to mi chodzi.
Mhm.
To idziemy na ruinę?
No.
Okay.
Ostrożnie!
Ostrożnie.
Po cichutku.
Pomalutku.
W porządku, to jest dosłownie po przeciwnej stronie, na płaskowyżu, dosyć gęsto porośniętym drzewami. Między tymi drzewami prześwitują jakieś ruiny budowli. I cięcie, bo muszę ułożyć teren. <laughs> Wyszłyście stamtąd szybciej niż zakładałem.
Przechodzicie na drugą stronę. Po płaskowyżu da się wejść na płaskowyż po ładnie wyrzeźbionych kamiennych schodach, co bez problemu jesteście w stanie zrobić. Nie są śliskie ani niebezpieczne. Wydają się wręcz całkiem podejrzanie dobrze zachowane. Wspinając się na górę, zauważacie, że rzeczywiście jest dosyć płasko. Teren jest porośnięty suchą trawą, gdzieniegdzie wyrastają pojedyncze świerki. Teren usłany jest też różnego rodzaju kamieniami. Na płaskowyżu, przez płaskowyż z jakiegoś powodu płynie rzeka. Nie do końca widać, gdzie się zaczyna, a gdzie kończy. Wydaje się to być trochę surrealistyczne przeżycie, jakby ta rzeka w ogóle nie miała tutaj być. Tak samo z budynkiem po drugiej stronie mostu, bo przez rzekę przechodzi most. Po drugiej stronie zauważacie ruiny budynku. Prawdopodobnie był kiedyś wyższy, można by wnioskować, że była to kiedyś jakaś wieża. W tej chwili zachowało się tylko kilka ścian i kamienna posadzka. Co robicie?
Pirat mówił właśnie chyba o wieży czarodzieja, nie?
No tak.
A że surrealistyczne wydarzenia to pewnie tutaj jest nasz czarodziej.
No, powiedział, że wyspa, czarodziej potężny, nie przekazuj niczego. Tak tyle mi powiedział.
Sporo.
No dobra, no to trzeba jakoś się rozejrzeć.
Rozglądamy się.
Ja to bym chciała tak sobie delikatnie podreptać, tak ostrożnie i chciałabym ten most tak się przyjrzeć, czy przypadkiem się nie zapadnie, jak na niego wejdę na przykład.
Mhm. Okej, rzuć na Investigation.
16.
16. Most jest drewniany, ale drewniane deski osadzone są na kamiennych podporach po obu stronach rzeki. Wydaje się być solidny.
No dobrze, to tak ostrożnie stąpam po nim.
Okej.
Bardzo ostrożnie stąpam po nim.
Wchodzisz na deski i z tego miejsca przy twoim rzucie na percepcję zauważysz też całkiem sporo po drugiej stronie rzeki rozrzuconych pojedynczych kości. Kości wyglądają na ludzkie, wyglądają na dosyć stare, ale zdecydowanie są widoczne. Z tego miejsca, gdzie się dostałaś, zauważysz też część z tego, co dzieje się wewnątrz wieży. Zauważysz z pewnością, że w centralnej części stoi mały pulpit, na którym rozłożona jest jakaś księga, a za nim znajduje się zbudowany z kości tron. Po jego obu stronach płoną niebiesko-zielone płomienie.
Wiecie, co ja przypomniałam? Przedzieraliśmy się przez rzekę, a ja miałam fiolkę do oddychania pod wodą.
Mhm.
Nie zgnić?
Jest okej.
Jeżeli ludzie będą coś pisać w komentarzach, to na pewno o tym wspomnę. <laughs>
Ojej, no dobra, no ja nie wiem.
Może jeszcze się przyda.
<laughs> Tak.
Nie wiem, popływamy tu.
Poszukamy skarbów.
To jest to, co widzisz. Jesteś w stanie wrócić i przekazać te informacje towarzyszom.
Tak, tak robię.
Okej.
Hej, słuchajcie! Co widziałam? Znaczy nie krzyczę, nie krzyczę. Tak mówię normalnym tonem, ale tak ostrożnie też się rozglądam, czy przypadkiem nie czai się tu żaden zbir, który mnie zaraz zje.
Ja myślę, że to jest...
Ale mogę wam przekazać informację? Czy nie chcecie znać?
Tak, nie, bo wpadłam na pomysł.
Słuchajcie, słuchajcie! Bo tam po drugiej stronie, most ogólnie bezpieczny, możemy sobie iść, chillera. No, ale po drugiej stronie to tam jest w tej wieży czy ruinach jakiś pulpit z książką. Trzeba to zbadać, ale nie wiem jak, bo za tym jest tron z kości i wszędzie wokół są kości.
No i właśnie, tu wchodzę ja cała na czerwono-czarno. Ja mam wykrywanie magii. Sobie pomyślałam, że jakbym gdzieś tam bliżej podeszła. Nie wiem, co mi to da, ale może czegoś się dowiemy.
Możesz spróbować.
Popróbować.
Myślę, że może na pewno...
A na ile stóp to mam?
Na 30 stóp, z tego co pamiętam. W promieniu 30 stóp od ciebie.
Myślę, że na pewno może wykryć jaką magię, na przykład te płomienie, bo wydaje mi się...
O nie, mucha.
Lawinek!
O nie, mucha!
O nie, o nie! A nagrywa się? Nagrywa.
Boże, durna mucha. Czekajcie, musimy się pozbyć muchy, bo to się nigdy nie skończy.
30 stóp, tak?
Tak, na 30 stóp pozwala ci zauważyć jakieś konkretne efekty magiczne. To, co będziesz wiedziała na pewno, to z jakiej szkoły magii dany efekt pochodzi.
25, 30.
No tak na sam początek, na mostu.
Ale to bym musiała przejść na drugą stronę mostu, a ona doszła tutaj i już widziała kości, więc tu coś jeszcze może się czaić.
No. Może się.
I mi się to nie podoba, bo bym musiała zużyć tutaj, a jak zużyję tutaj, to już tutaj się nie dowiem.
Dobra, a czy ja mogę podejść tak na przykład... Nie chcę przekraczać tej linii kamienia, ale jakbym podeszła tu i się przyjrzała na przykład, czy
Mhm.
Ej.
gdzieś za drzewkiem, czy za kamieniem, czy za konarem, albo w konarze nie czai się jakieś zło nieczyste.
Ej, porozmawialiśmy o tym, że chcemy się przespać, a skoro na razie wiem, że do tego momentu jest bezpiecznie, powiedzmy.
Pułapki czy coś.
Ale tam są kości. Czy ty chcesz spać?
No, <laughs> jolo!
Ja nie.
Możecie spróbować rozpalić tu ognisko i spędzić 8 godzin, bo nie wszyscy są elfami.
Ale nie gwarantuję, co się wtedy wydarzy.
No wiadomo.
Ja nie jestem za.
Ja chyba też nie.
No to idźmy dalej.
Może chodźmy stąd, prześpijmy się gdzieś obok i wtedy wróćmy.
Powiem tak, są powody, dlaczego w tym scenariuszu, mimo że jest tutorialowy, nie wspominałem w ogóle o możliwości odpoczynku.
No, rozumiem.
Weź idź sprawdź.
Dobra, no to jolo, ja staję sobie tutaj, nie przekraczam magicznych kamieni i ja tak sobie tak oglądam się, czy tam coś albo ktoś sobie nie hasa i nie zjada przypadkiem ludzi, albo zwierząt, albo czegoś.
Okej. Rzuć na percepcję.
10.
10. Nie zauważysz niczego, czego nie widziałaś wcześniej.
Mhm.
Mhm. Spróbuj podejść jeszcze raz.
Jasne, jak mnie zje, to pełną parą. No to tak tutaj. Ojej, nie chcę się ślizgać.
O!
Nie ślizgam się, staję tutaj. Możemy ustalić, że stoję w tym miejscu na moście.
Dobrze.
Dobrze, i teraz się znowu przyglądam bacznie.
Rzuć na percepcję.
Aha, no pozdro. 7.
Nie dostrzegasz niczego, czego nie widziałaś wcześniej.
Ale dobra, jak już tu weszłaś
To idź dalej.
i <laughs> jesteś bezpieczna.
Ja bym chciała z tego mostku tak strzelić strzałą, na przykład tutaj, żeby tak przemknęła ta strzała.
A może ręką coś zrobię? Ale co to da?
No nie wiem, jak coś, jakiś usłyszy
Okej.
Bo tak myślę, że jakbym podeszła tu, gdzie ty już jesteś bezpieczna, to stąd już mogłabym zrobić wykrywanie magii, jeśli jakaś jest bariera czy inne jakieś takie rzeczy.
dźwięk strzały. No to możesz podejść, ale ja i tak chcę strzelić.
To niech ona sobie strzela najpierw, ja się tam nie będę pchać.
No nie wiem, no jeżeli tu jakiś zwierzyna, to chyba usłyszy, albo nie wiem, coś, to chyba usłyszy, że strzała i wtedy wyjdzie, tak? I wtedy ucieknę przez ten mostek.
To nie brzmi jak dobry pomysł.
A może żeby było głośniej, bo ty masz jeszcze ten swój.
Łom.
No to my chcemy ich
Nie.
No łomem rzucę.
wystraszyć, może niech najpierw Agata sprawdzi, a potem
No właśnie, właśnie o tym pomyślałam, a
No ja też bym
będziemy.
No
raczej szła,
potem zobaczymy, co dalej.
dobra, no to jak chcecie, to okej.
no.
Dobra, to też tak ciup, ciup, ciup.
Okej, ciup, ciup, ciup.
Pomalutku, ja się nie śpieszę, sprawdzam, rozglądam się cały czas, ten tego. I sobie jestem, o, hejka.
No, przepchnij mnie do przodu, no jak coś mnie zeżre, to w porządku.
Do ciebie najpierw.
Obie stoimy na moście. Czy zeszłyśmy z mostu?
No, na
Nie, okej, jesteśmy
No, na
krawędzi powiedzmy, nie?
bezpieczni.
krawędzi stoimy, ziemi nie dotykamy.
I wykrywanie magii, proszę.
Okej, rzucasz wykrywanie magii, zaznacz sobie zużytą komórkę czaru. W promieniu 30 stóp od ciebie jesteś w stanie wyczuć pewne efekty magiczne.
Czujesz instynktownie, że z kierunku kościanego tronu bije energia magii szkoły iluzji.
Aha.
Aha.
Aha. Czyli skoro iluzji, to może wcale nie jest zniszczona wieża, tylko to jest normalna wieża, ale z racji, że ta wyspa jest opuszczona, to on zrobił iluzję, żeby ona wyglądała na taką, ale wcale taka nie jest, bo on tam sobie mieszka i nie chciał, żeby ktoś mu tam wbijał na chatę.
Mhm. Mhm.
Powiem więcej, z pulpitu, na którym rozłożona jest księga, czujesz bijącą magię szkoły nekromancji.
No, w końcu kości, tak? Czy coś jeszcze czuję?
To wszystko.
To może weź tą magiczną ręką, spróbuj capnąć. Myślicie, że magia...
Co capnąć? Mam mu tron capnąć?
No nie wiem, tak sobie pomachać, no nie wiem. No jeżeli to iluzja, to nie jest, nie tak działa, że po prostu jak się capnie, to wtedy się rozmarze.
<laughs> To twardo. Że jak się ją capnie, to ona z... No właśnie, że jest...
Przecież tak działa iluzja.
Że da się ją przetentegować.
No właśnie, no to weź tą magiczną rączką sobie ją tak pomacaj wszystko.
No to moja ta magiczna rączka sobie tam leci tu, tu sprawdza, tam sprawdza, to przez, w sensie jakby przelatuje przez to, sprawdza, czy się da przez to przelecieć.
Okej. Mhm. Tu się nic nie dzieje, to są normalne kolumny.
Tu sprawdza, czy coś jest, tak wiesz, tak zygzaczkiem sobie leci, żeby sprawdzić wszystko, czy jest.
Mhm.
I koło tego też tutaj tak ten sprawdza.
Okej, w okolicy pulpitu ręka próbuje coś tam pomacać, coś poprzerzucać. Czy dotyka księgi na pulpicie?
Ja bym dotknęła.
Ja też bym dotknęła.
No.
To dotyka.
Zaraz nam tu wyjdzie jakiś ten. Dobra, już wychodzi, okej.
Już trudno.
Dobra, jolo, walczymy.
Okej.
Ale nie mocno, tylko tak wiesz, delikatnie tak.
Okej.
Paluszkiem, paluszkiem, no.
Paluszkiem. Paluszkiem.
Dotyka księgi na pulpicie w momencie, kiedy dłoń próbuje zrobić cokolwiek, zamieść delikatnie księgę. Opadają z niej potężne warstwy kurzu, które nagromadziły się na tych stronach przez wiele lat nieużytkowania.
A może lepiej było ten tron dotknąć.
Zaraz dotkniemy.
W momencie, kiedy kurz opada, zauważacie, stojąc po zewnętrznej stronie, że z księgi bije delikatny zielonkawy blask.
No dobra, weź tą łapą, teraz capnij tron. Lekko tak.
To teraz tron.
Okej, smyrasz tron. Kiedy delikatnie połaskotałaś coś, co powinno być powietrzem, rozwiewa się iluzja, niewidzialność nałożona na...
Oho, coś się pojawi. Posmyrałam kogoś po twarzy.
<laughs> Dosłownie!
Ojeju, co to za potwór?
Oj. Tak, oj, kochaniutki.
<laughs> Ukazuje się wam postać, ewidentnie trup, ewidentnie szkielet, suche kości, odziane w stalową, mocno pordzewiałą zbroję od stóp do głów.
O, chociaż nie wiem, czy to dobrze.
Jego hełm bardziej przypomina pięknie zdobioną koronę, ale cała zbroja ewidentnie była wystawiona na działanie warunków atmosferycznych przez ostatnie dziesięciolecia.
Płomienie po obu stronach tronu w dalszym ciągu płoną.
That's suspicious. Nie wierzę, że on jest martwy. Pewnie za trochę...
To weź go połaskocz bardziej.
Byliśmy kiedyś w jakimś takim lochu i jak się ruszyło tam te groby, to te nieumarli ożyli i nas zaatakowali.
Mhm.
I coś czuję, że tutaj może być podobnie. A jeszcze jak tutaj zielone światło, nekromancja, takie tam, to...
Ja myślę, że jak weźmiemy tą książkę, mając tego trupa obok, to ten trup coś czuje, że on się nagle ożywi.
Chodźcie tu bliżej w razie co może. Na bank.
To może przenieśmy trupa i dotknijmy książkę. Ja bym chciała poznać jej tajniki.
Czyli co? Chcesz przenieść trupa i dotknąć książkę?
Tak. Tak, bo ja bym chciała poznać jej tajniki.
Ale gdzie ty chcesz tego trupa?
No nie wiem, a nie możemy do rzeki go wrzucić?
Ale coś czuję, że jak trupa dotkniesz, to on się ożywi.
To on też może, no.
Zwłaszcza, że ta korona mówi, że dobrze wygląda, tak?
Kiedyś na pewno była bardzo ładna.
That's suspicious.
Ojej, to cały tron. Nie ruszymy go, <laughs> tylko tron przeniesiemy. No kurczę, nie wiem, co mamy robić, powiem wam. Nie wiem.
Ja się stresuję.
A on jest... W sensie mogłabym na nim użyć wody święconej w razie czego?
Z pewnością możesz spróbować okadzić pomieszczenie.
Przeszykuj sobie. O! O! O!
O, okać nam pomieszczenie. Ej, a czy to nie jest tak, że jak tu przejdziemy, to on się na przykład uaktywni?
Wszystko tam okazji. Może.
Między tymi kolumnami coś czuję, że te kolumny nie stoją tu bez powodu.
Mogłoby tak być.
To może tą strzałę rzucę.
Ale to może wcale nie zadziałać, bo jeśli na przykład przy ziemi jest jakiś włącznik.
No to łomem rzucam albo poturlam. To na to.
Potem łamanie.
Czyli co, rzucasz łomem do środka?
No ale jak uderzysz w tą księgę?
No ale tak, żeby nie uderzyć księgi ani trupa.
Jesteś w stanie to zrobić.
Tak ciutkę, żeby on się tak, ten łom tak się przesunął.
Za kolumny delikatnie.
No.
No dobrze.
Łom, główna atrakcja tej kampanii.
Dobra, i jestem, mam łuk w gotowości w razie czego i...
Okej, czyli w jednej ręce trzymasz napięty łuk, a w drugiej rzucasz łom. <laughs>
Nie napięty, tylko trzymam w ręce i strzałę tak, żeby mieć w razie czego i szybko, bo ja jestem szybka.
Oczywiście, oczywiście.
Jestem gotowa.
Oczywiście.
Kości zdecydują.
Nieważne, co się stanie, jestem gotowa.
Znaczy bez spoilerów. Rzucasz łomem do środka zrujnowanej wieży. Łom odbija się z głośnym metalowym dźwiękiem, skacząc po kamiennej posadzce. W tym momencie zauważacie kątem oka ruch kości, które do tej pory były porozrzucane po ziemi, zaczynają zbliżać się do siebie
Tu, tak?
Nie.
i formować powykrzywiane
To jest to, co mówiłam.